To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Chodź, Tosiu! Szybko, Tymek!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Biegnij, Tośka, biegnij! Szybko!
Możesz dziś spełnić sny, wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
Cześć! Cześć! To my! Tosia i Tymek! <laughs> Mamy nowe buty.
Nowe buty.
Buty do szkoły. Tup, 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 tup.
Przed snem założyliśmy nowe buty.
A potem głośno tupaliśmy. Tup, tup.
Uwielbiam tupać w moich nowych butach.
Ja też.
O, to wy! Myślałam, że to stado słoni maszeruje ze schodów. <laughs>
Słonica Tosia i słoń Tymek!
Tak, bliźniacze słonie.
Bliźnięta! Nie, to my. Przyszliśmy w naszych nowych butach, żeby zapytać, czy nam poczytasz.
O, dobrze. Muszę przyznać, że wyglądacie bardzo elegancko i dojrzale w swoich nowych butach do szkoły. Nawet w tych piżamach! <laughs> A teraz szybciutko tup, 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 tup z powrotem na górę.
Tup, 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 tup,
Tup, tup, tup, tup,
Zdejmujcie buty i do
tup, tup.
tup, tup, tup.
łóżek.
Oj, ale my chcieliśmy dzisiaj w nich spać.
Proszę, prosimy, prosimy.
<laughs> Nie, oczywiście, że nie możecie spać w butach.
O, to niesprawiedliwe.
To nie fair.
Do łóżek, proszę.
Bum, bum, bum.
Tup, tup.
Mamusia przeczytała nam bajkę i nas utuliła.
Potem zgasiła światło i przyszła pora na sen, jak zwykle. Dobranoc, mamusiu.
Dobranoc, skarbie. Śpij dobrze. Przytul księżycowego króliczka, dobrze?
Dobrze.
Dobranoc, fantastyczna Tosiu. Dobranoc, wspaniały Tymku. Śpijcie dobrze.
Dobranoc, mamusiu. Ale ja nie mogłam zasnąć. Tymek.
Poszłam sprawdzić, czy Tymek jeszcze nie śpi. Tymek? Ale on już spał. Tymek bardzo szybko zasypia.
Hej, Dominiko.
Cześć, Jolu. Przepraszam cię najmocniej, ale wezwali mnie do pracy.
Mama Kai?
Przenocowałabyś dziś Kaję?
Tak, oczywiście, nie ma problemu. Wejdźcie, wejdź, Kaju.
Kaja?
Cześć, Tosiu!
Tosiu, czemu ty jeszcze nie jesteś w łóżku?
Oj, nie mogłam zasnąć. Czemu przyszła do nas Kaja?
Hej, Tosiu!
<laughs> Tym się teraz nie martw. Dlaczego masz na sobie swoje buty do szkoły?
Przepraszam, mamusiu.
Też mam swoje buty do szkoły. Pstryk, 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 pstryk.
No dobrze, muszę już wracać do pracy. Na pewno to nie problem, żeby Kaja u was została. Nie mogę uwierzyć, że nasza opiekunka dała znać w ostatniej chwili.
O, naprawdę to żaden problem. Z przyjemnością się nią zajmiemy.
Och, bardzo wam dziękuję. Kaju, bardzo mocno cię kocham. Bądź dzisiaj grzeczna. Przepraszam, ale muszę iść do pracy.
Nie szkodzi, mamusiu, kocham cię.
Kaju, zostajesz u nas na noc!
Nic się nie martw, do zobaczenia, będzie dobrze.
Hurra! Mamusia Kai jest pielęgniarką. Czasami ma nocne zmiany w szpitalu.
No dobrze, dziewczynki, to co, śpicie dzisiaj razem?
Zazwyczaj tatuś Kai jest w domu i z nią zostaje, ale dzisiaj wyjechał z jej bratem na obóz.
Ciężkie.
Idziemy do mojego pokoju?
Tak, myślę, że u ciebie będzie się Kai najlepiej nocowało, prawda?
Hop, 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 hop.
Hop, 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 hop.
Zejdź, Kaju, założymy pościel.
Ja wezmę kołdrę, ty weź poduszkę.
Mam poduszkę. Mam twoją poduszkę, Tosiu.
O, uważajcie.
Ale się cieszę, że będziesz u nas nocować.
O, cii. Pamiętajcie, Tymek już zasnął, nie możemy go obudzić.
Dobrze.
Co się dzieje? Czemu jest u nas Kaja?
Śpimy dzisiaj razem!
Śpimy dzisiaj razem!
Mogę do was przyjść?
Może, mamusiu, prosimy, czy Tymek może tu spać?
Tak, prosimy!
Tak, pewnie, że może.
Hurra! Wszyscy śpimy w jednym
Hurra!
Mamusia przeniosła mój materac do pokoju Kai.
pokoju!
Mogłem z nimi przenocować.
Tymku, chodź, łóżko jest gotowe.
Ustawiliśmy nasze nowe buty w rzędzie i powiedzieliśmy im dobranoc.
Dobranoc.
Buciki!
Dobranoc!
Do zobaczenia rano! Hop!
No dobra, do łóżek, już dawno powinniście spać.
Dobrze, mamusiu.
Wszystko w porządku, Kaju?
Tęsknię za mamusią.
Och, wiem. Grzeczna dziewczynka. Połóż się, zamknij oczka i spróbuj zasnąć, dobrze?
Dobrze, spróbuję.
Ślicznie, Kaju. Jesteś już dużą dziewczynką i możesz u nas nocować. Właściwie to wszyscy jesteście już duzi i samodzielni.
A teraz pod kołderki. Dobranoc, kochani, widzimy się rano.
Dobranoc, mamusiu, pa!
Dobranoc.
Wiecie co? Chyba mam ochotę założyć moje buty.
Ja też.
Ja też.
<laughs> Tylko cicho.
Wszystko w porządku?
Mama idzie!
Szybko, szybko, szybko.
Proszę was, uspokójcie się, żadnych rozmów. Pora już spać, dobrze?
Dobrze, mamusiu,
Dobranoc, proszę pani.
Dobranoc.
dobranoc.
Tosiu?
Tak?
Tymek?
Tak?
Trochę się bałam przyjść do was na noc, ale teraz naprawdę bardzo się cieszę, że tutaj jestem.
To dobrze. Cieszymy się, że tu jesteś.
<laughs>
Dziewczyny, mogę wam coś powiedzieć?
Tak?
Wiecie co, boję się iść do nowej szkoły.
Czemu?
Czemu?
No bo wy dwie macie siebie. Będziecie się razem bawić, a Antek nie idzie do tej samej szkoły co ja, więc nie będę miał przyjaciela do zabawy.
Oj, wiem. Ale przecież masz nas.
To nie to samo.
Ja też się boję iść do nowej szkoły, ale...
Ja też. Ale jesteśmy już starsi i możemy iść do dużej szkoły. I nic się nam tam złego nie stanie.
I będziemy mogli nosić nasze buty codziennie.
Hurra!
Hurra!
W końcu udało nam się zasnąć.
Mamusia musiała nas dzisiaj rano obudzić.
Dzień dobry, śpiochy.
Dzień dobry, mamusiu.
Dzień dobry, mamusiu.
Dzień dobry.
Dobrze ci się spało, Kaju?
Tak, dziękuję. Podobało mi się tutaj.
Wtedy mamusia powiedziała: bardzo wyrośliście.
Bardzo wyrośliście.
O, bardzo wyrośliście, Tosiu i Tymku. I ty też, Kaju. Nocowanie, pójście do szkoły.
Spójrz, mamusiu, spaliśmy dziś w butach.
Tada!
W nowych butach.
Spaliście dzisiaj w butach? Och, wy głuptaski. <laughs> Chodźcie, czas na śniadanie.
I to, powiedziała mamusia, byłoby na tyle.
Byłoby na tyle.
Cześć!
Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj przeżyliśmy swoje pierwsze w życiu nocowanie. Pamiętacie, kto przyszedł do nas na noc?
Czy to była Asia?
Czy może Kaja?
Odpowiedź kryje się za króliczkiem.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to Kaja. Zobaczcie.
Wejdźcie, wejdź, Kaju.
Kaja?
Cześć, Tosiu!
Tosiu, czemu ty jeszcze nie jesteś w łóżku?
Oj, nie mogłam zasnąć. Czemu przyszła do nas Kaja?
Hej, Tosiu!
<laughs> Tym się teraz nie martw. Dlaczego masz na sobie swoje buty do szkoły?
Przepraszam, mamusiu.
Też mam swoje buty do szkoły. Pstryk,
Pstryk!
No dobrze, muszę już wracać do pracy.
pstryk, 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 pstryk.
Na pewno to nie problem, żeby Kaja u was została. Nie mogę uwierzyć, że nasza opiekunka dała znać w ostatniej chwili.
O, naprawdę to żaden problem. Z przyjemnością się nią zajmiemy.
Świetna gra!
Było fantastycznie!
Do zobaczenia! Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.